I witam serdecznie, jesteśmy w Tomaszowie Mazowieckim na wypasionym wydarzeniu. To wydarzenie to zlot tuningowych samochodów, wypasy, wypasy, zresztą widać z tyłu, ale powiem tak, yy, Oskarowi się trzęsą łapy i będzie tutaj wypasiony odcinek, natomiast montaż tego będzie fatalny, ale za to nas kochacie i walić te drony, walić ten sprzęt za pięćdziesiąt koła, to wszystko Oskar Xtero tak potnie, że tak potnie, że jeszcze nikt tak nie pociął filmów, że to będzie misz-masz. Zapraszam na prezentację tych wypasów. Patrzcie się z nami na tym wypasionym zlocie. Tomaszów Mazowiecki, ja tu jestem. Mój specjalny przemoznawca zawsze, a, a nie jakieś tam popierdółka. Mm, dokładnie. Żarcie za darmo! Żarcie za darmo, kawa za darmo, wszystko w pakiecie. V I P, lecimy. Ferrari. Dwóch te wypasów, a jednym z nich jest ta M K oryginalna w żółtym kolorze E trzydzieści sześć, rzucę okiem. Ładno. Dobra, idziemy dalej. Nissan G T R z Japonii. Ferrari z Włoch. Ferrari z Włoch, ochroniarz z Tomaszowa Mazowieckiego. I lecimy dalej. Ochroniarz poukładany.
Będę też? Też.
No to jest kamerzysta, to jak? Ale ochroniarz jest poukładany, wpuścił nas.
Aha, na, na pierwszym planie.
Nagadaliśmy mu bzdur, że jesteśmy V I P, on nas wpuścił, lecimy dalej.
Za trzy minuty.
No, no, uciekam. Ferrari Testarossa jest kozakiem w pizdu. Audi R osiem V dziesięć na prawdziwej bujance, to jest to. Mercedes G T A M G. Uuu, też maszyna. Porszaki, Subaru, Lancia Vipery. Na temat Lancia Integrale chyba, tak, może tak być, nie wiem, dobra, jest nieważne. Wygooglujecie albo mnie zeskanujecie w komentarzach, ale mamy tu Dodge'a Vipera, prawdziwego kozaka. Kto nie umie jeździć, niech nawet nie patrzy w internetach, jak to poli laka. Ale jest maszyna, Oskar X O P S. Kozak, nie?
Fajne, no.
A mało tego, mamy tutaj pana, który załatwił kluczyki do tych wszystkich wypasów. I ja zdecydowałem się, żeby odpolić Vipera. Chodzimy odpalony. Odpolej! Odpolej to, majster! A te kluczyki, ten karton z kluczykami zostaw mi.
Zajmiesz się.
Da. Łooo! Tu są rury, Oskar! Dla was! Od właściciela ten wypas! Uuu. Wariot jeden! Gaś to! Tu z Viperka lecimy do Ferrari. Tego pana z tymi kluczykami już do końca dnia nie puścimy. To jest mój kumpel, nie to, że ja leżę za sianą, czy jestem jakąś blachą. No ale kurwa, z kartonem kluczy do takich wypasów każdy by go chciał mieć. Jesteśmy przy Ferrari i teraz tutaj właściciel daje do pieca od pola tego kozaka. Nie wiem, dobra jest, bądź za właściciela. Uuu, to gadak stare gacie. Dogrzej go, bo jest zimny, dej mu na jałowym.
Jest tyle wypasów tu, ale ja kocham B M W i nie mogło zabraknąć E sześćdziesiąt na wyciętym kacie na przelocie. Zobacz jak to gotowe. Jaki to jest motor? cztery cztery, panie! Dobra! Szczerze mówiąc, srać na te Ferrari i Vipery, B M A dopiero pokazała. I nie mogło zabraknąć wypasionej X pięć z tłumikami Akrapowicza w dieslu. Ja też latam dieslem. No i co kurwa, źle? Wypas! Odpalej to! Zagrzej świecę! Zagrzej świecę! A już odpalił! Ale jaki to jest moment obrotowy, Oskar, wy się nie znacie. Półtora tysiąca momentu obrotowego. Gaś to, bo to i tak nic nie słychać. Jak on tu przyjechał, na pewno zawieszenie pneumatyczne, przecież wiadomo. Ale jest kolor. Przepiękny. Zresztą tu są same wypadki. No, pani z ochrony puszcza nas, a my możemy z tymi wejść, a pani mówi tak, z tymi tak. A wchodzi koleś z białą taką i mówi, że chce wejść, a ona mówi, że białych nie wpuszcza. A on mówi, że on tam ma auto, ona do niego chuj z tym, ty nie wchodzisz. Mówi, to mi się podoba takie traktowanie. My oczywiście weszliśmy, bo my jesteśmy media, telewizja i nakręcamy. Porszaki, B M A, M K w kombiku. Tam jakaś pani idzie, ale pani nie chcemy nakręcić. Tam jakiś Amerykaniec, tu jakiś Mitsubishi Eclipse, Porszaki kurwa pierdolą. Oskar, pokaż im, bo mi się nie chce gadać, gardło mnie boli. Oskar, podejdź tu. Nagraj tego seka. Ale jest kozaczek, nie? Oskar, dawaj tam, dawaj tam, za to felę. Porszaki, wiadomo, że Porszaki są dobre, nie psują się, launch controlu można ładować ile wlezie i to się nie psuje. I tym się jeździ. Wycieczka przyjechała z Tunezji. Niemcy ferrari. Same Porszaki, same Porszaki. Kiedy my sobie takie kupimy, Oskary?
Pamiętasz, takie lataliśmy tak.
Wiadomo, lataliśmy, takie mieliśmy. No jest wypasiona M K. Tak jak się wszystkim kombiaki nie podobają, to w M C Touring już się podoba każdemu. Musieli produkcję zwiększyć, bo takie były zamówienia, że trzeba tego więcej produkować.
I pyrę można wozić.
O, dawaj tym jeszcze. Reszta kupcia jest wypasiona w tym kombiaku, tak zwany touring. Bo B M owcy nie lubią, jak się mówi kombiak na to. Touring. Aha.
Zamiast M cztery wolę Touringa w kombiaku, ja. Albo sedana. Instagrama widziałem ją setki razy na zdjęciach, tysiące można powiedzieć, lajkuję wszystko, ale na żywo jeszcze robi lepszą robotę niż na zdjęciu. Czerwone skóry tak u mnie w M czterysta dwadzieścia D, no i to mi się podoba, zaczyna mi się podobać. Ale tu jest trochę inny ten kolor, nie? Taki trochę ten jest taki bardziej, bardziej czerwony taki, no.
Bardziej malinowy, no. Malinowy, kurwa.
Ja mam taki bardziej, kurwa, taki bardziej zdechły. <laughs> Aj, ósema, brać. Też. Sześć Reniu. Kurwa, ale ładno. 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 Naprawdę. Same wypasy, goddammit, Jesus Christ.
Trochę Need for Speeda.
Ja mam w B M dziewięć cali, alusy z tyłu byłem ze strony, czy będą za szerokie. Tu jest chyba ze dwadzieścia cztery cale szerokości, kurwa. Ja pierdolę. Ale tu jest rant. Panie kochany, tym się nie da jechać. To by nie dało nic. Nic by nie dało, nie dałoby nic. Mariusz, jesteś. I jest tutaj najszybsza Skoda w Polsce. Wbijać do nas na kanał, bo ona u nas wystąpiła. Wiksa taka, że Jezus Maria, Jesus Christ, man. W telewizji i na YouTubie widziałem setki razy, natomiast na żywo nie widziałem nigdy. Australijski kozak, tył napęd, chodzi jak na koko.
Ala pick-up.
A już w pick-upie to już w ogóle to taka przeróba, nie? Ale powiem krótko. Ja pie...
Patrz do Kozola. dwieście jedenaście.
Ajajaj, ale ładno, no.
Co ja pierdolę, tej dwieście dwanaście, ty.
O, a jak debil, ajajaj, ale ładna, no, no.
<laughs> No.
Od Ameryki po Niemcy, po Japonię, znowu po Niemcy. I znowu Porsche. I znowu my z Poznania zostaliśmy. Ale powiem krótko, ten Mercedes W dwieście dwanaście jest przekozak. Ja wiem, że są to inne, lepsze, szybsze, ale to jest po prostu rarytas. Ładnie sobie no.
Tak. Tam helikopter se lata.
Co tu się dzieje dzisiaj?
No. Wypasy, same wypasy. W tym zlocie jest też coś dla drifciorzy. Idziemy teraz zobaczyć, patrzcie to.
Drifciorze, co wy żeście zrobili?
Drifciorze, warioty, kurwa.
Barierka.
Wypasione fury, drifty, jest pasem, daj skakuj, kurwa! Jest dobrze! Skakuj, ziomuś! Dobrze! Drifty panterne! Dawaj na pewne! Dobrze! Dobrze! No nie mogło zabraknąć wypasionych kwadracików. Oskar, pokazuj. Ja, ale wypasy. Za tą siódemę taki jak twoja, tylko ty, ty masz igłę, to tam jest dwa osiem pięć, kurwa, trzydzieści, dwadzieścia. Piękny. Śmieją się już niektórzy, że E trzydzieści osiem co drugi tak jeździ na ulicy. Kurwa jebana. Zobaczcie tego klasyczka. Jest cudna, jest cudna w całej okazałości. Oskarik, stań, pokoż felgi, pokoż felgi.
Wielki fan, przemoznawca marki B M W. Dobra, powiem krótko, E trzydzieści osiem na wypasie. No. I mnie wyjebał. Jest stop, stop, Bema jedzie sprzęt. Bema jedzie stop. Siema, siema, ale egzemplarz. Oskarik nagrywa. Tylko żeby panela się nie obróciła, nie dawaj mu. Ale sprzęt. Na wsteku on jedzie, piątak nie wyjechał nigdy. Jesteśmy z środka i teraz zobaczycie te wypasy. Jose ma naprawdę najlepsze wypasy.
Wow.